Mirosław Miłek.
Myślę, że jak na mecz sparingowy mecz mógł się podobać. Wynik jest sprawą drugorzędną, bo to na, na tym etapie yy, przede wszystkim yy, mecz sparingowy jest to yy, takie rozluźnienie w tej ciężkiej pracy. Ja nie przykładam zbytniego o, zaangażowania do tego, jaki jest wynik. Cieszę się, że z każdym meczem robimy, robimy postępy i z każdym meczem ta nasza gra wygląda coraz lepiej.
Powiedz, jak będą, przygoto- jak będą przebiegały przygotowania w najbliższym czasie?
W najbliższą środę gramy sparing z Pogonią Mogilno, później dwudziestego trzeciego w sobotę gramy z Łokietkiem, a dwudziestego czwartego wyjeżdżamy na tygodniowe zgrupowanie do Kruszwicy, gdzie rozegramy dwa sparingi, pierwszy z Polonią Środa Wielkopolska i na zakończenie obozu z Dębem Barcin.
Sam, sam e, przebieg tego meczu był do przewidzenia, bo my e, naprawdę mogę powiedzieć, e, ciężko przepracowaliśmy ten tydzień, dwa razy dziennie i było to widać. Natomiast no, trudno usprawiedliwić błędy indywidualne zawodników i okoliczności, w jakiej traciliśmy bramki. Bo zrozumiałe dla mnie jako trenera jest zmęczenie wynikające z ilości treningów, z intensywności, z objętości całego tego mikrocyklu. No ale powtarzam, w piłce zawsze trzeba grać o zwycięstwo, bez względu czy człowiek jest zmęczony bardziej czy mniej. I nie można taki, takich tracić bramki, bo praktycznie dwie bramki to są bramki samobójcze. Myślę, że jest to lekcja pokory dla niektórych zawodników. Trzeba wyciągać wnioski, ażeby w kolejnych meczach, żebyśmy grali powiedzmy inaczej, bo już będziemy inaczej trenować, ale też, żeby nie popełniać takich błędów, takich prostych i rozdawać prezenty przeciwnikom.
Zagrało dzisiaj kilku nowych zawodników, czy jakieś decyzje personalne na e, tę, tę chwilę możemy już po, może pan coś po powiedzieć?
Znaczy myślę, że spotkamy się w tej chwili, bo tak była umowa, że dwóch zawodników, którzy tutaj z Łodzi przyjechał, oni grali ostatnio w Borucie, mam tu na myśli Sulińskiego i Dziubę. Będziemy rozmawiać i w zależności od tego jeszcze, jak oni postawią sprawę, jakie oni będą wymagania mieć co do klubu, zapadnie decyzja albo na tak, albo na nie.